Siemano. No, opowiem wam historyjkę z życia wzięte. Jak to milicja przemalowała się na policję. Pewnego dnia w dziewięćdziesiątym drugim roku w znajomości P, miejscowość niedaleko Legnicy, Lubinia, kopalnia miedzi, mieszkałem. No, z kumplem poszłem walnąć piwko. No ale zamiast walnąć, to walnąłem piwko w jednym sklepie. Przysmakowało, bo to darmowe. Poszłem do drugiego z koleżką. Też walnęliśmy jedno, to znaczy ja, on to, to trochę peniał. Walnęliśmy, wypiliśmy. No, poszłem do trzeciego sklepu. Niemiecki sklep w stylu polskim. Samoobsługowy, ale tylko się mówiło Niemiec. Że do Niemca idziesz, nie? Samoobsługowy, wchodzisz, bierzesz. Wziąłem browarek, walnąłem za plecy z tyłu i mnie cap. Stój, koleś. Ja mówię, co stój? Chciałem zapłacić. No nie przyświrowało mi się. Przy, przywaliłem, przykaleczyłem, przywaliłem, jak to tam woli. No i kierowniczka, czy tam kto, nie wiem, z tym piwem mnie za, na zaplecze. Po milicję przychodzą państwo milicjanci. O, proszę, państwo milicjanci. My policja, my nie milicja. Ja mówię, o, gdzie żeście to się naoglądali filmów, kurde, i gumę do żucia żujecie? Chyba dają zamiast papierosów. No mielili taką, no, no, bo nie wolno było im palić. No, w ten sposób bajera. Patrzę, te piwo stoi, ja mówię, dobra, ja biorę te piwo i płacę. I ja walę te piwo, a ty mi wyrywają. Ja zabieram, wylewa się, wypiję. Ale parę drinów złapałem. Ale wyrwali mi. Ja mówię, o, milicjanci znowu. Filmów się naoglądali i znowu panów udają policjantów. Oni, my nie milicjanci, my policjanci. Dobra, dla mnie to i tak gliny, milicja. No i zwinęli mnie do siebie tam na kwaterę. Na tej kwaterze wchodzę. No jakaś inteligencja, kurde, mówię, co za cholera. Chyba faktycznie naoglądali się tych filmów, że tacy inteligencji w Ameryce są policjanci. No wchodzę, oparłem się o futrynę, a ten, ty, gdzie ty jesteś? Ja mówię, gdzie? Jak to wolny kraj chyba, jak ma już być policja. I tam mnie pyrga. Ja mówię, ty, uważaj. A on mówi, ty, wziął za ołówek i obraca się do mnie, mówi, ja cię tym załatwię. A ja do niego, a z jakiego ty filmu wziąłeś? Kurde, jak mnie ścisnął tam jeden, drugi i od razu mnie za bety i do suki. I po drodze tam mnie obkłada, a ja go z bani. Walłem go z bani, on odskoczył.
Masz szczęście, że mi krew nie poszła. A ja w kajdankach z tyłu. Patrz, jeszcze mam nóżki. Tu nie jednego z tych nóżek walnąłem. Tacy byli źli ci milicjanci czy policjanci. No inteligencja wzięta, kurde, z amerykańskich filmów. No i walnęli mnie do suki. W kajdankach. Ja mówię, jak to? Do suki mnie, kurde, w kajdankach? Przecież trzeba rozpiąć, nie możecie mnie tak wieść. Nic, i do Lubinia. E, e, do, do Lubinia. Tam była izba wytrzeźwień. I tam z doktorkiem se pobajerzyli i mnie w pasy. Kurde, nic nie nawijałem, tylko że im tyle powiedziałem, że milicja przemalowała się na policję i... No, doktorek mnie w pasy. Ja tam kiedyś się jogę ćwiczyło, świrowało i pawia się grało. Leżę, położyłem się, co będę się rzucał, kurde, krzywdę sobie robił. Jaki ja tam, kurde, nie mam, kurde, z głową na tyle. Położyłem się i sobie leżę, odpoczywam. Ten doktorek przychodzi, wchodzi. Kurde, pierwszy pacjent, co się nie zrywa i nie rzuca się. Ja mówię, doktorku, ja mam trochę mózgu. Nie zupełnie, ale mam trochę oleju w głowie, żeby sam sobie krzywdę robić. No i opowiedziałem im historię o tych policjantach, milicjantach, że gumy dostają zamiast papierosów i, <clears throat> i tak się bojamy jak na tych filmach amerykańskich. E, taka była historia. Gościu, kurde, lekarz, doktor. Popatrzył, że nie szaleje, mówi, dobra, masz tu na ostatni autobus, zrywaj się, jedź do domu, tylko się nie wygłupiaj, bo będę miał... Ja mówię, nie mam zamiaru. No i tak oto w ten sposób z milicji przeszli na policję. Z filmów, co się naoglądali. No. A to ja.